Dzień dobry. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na naszym kanale. Moi drodzy, nazwa kanału się zmieniła. Jak zapewne zauważyliście, osoby gdzieś tam śledzące kanał na pewno zauważyły. Nasz kanał miał się nazywać różnie. Myśleliśmy bardzo długo nad nazwą, z racji tego, że w momencie, kiedy zakłada się kanał na temat działki w lesie, a później tej działki się już nie ma, to trochę ciężko prowadzić taki kanał, gdzie ta nazwa jakby się nie pokrywa z kontentem, który się wrzuca. Eee, więc postanowiliśmy nazwać kanał bardziej uniwersalnie. Eee, więc teraz nazwa jest taka, jaka jest. Być może jeszcze się zmieni, jak wpadniemy na coś mądrzejszego, ale nazwa kanału raczej nie ma tutaj aż takiego znaczenia. Bardziej ma znaczenie dla Was to, co będziemy wrzucać i o tym chciałem Was poinformować. Ja się tutaj wybrałem na spacer, dotarłem do brzegu drogi asfaltowej, przy której teraz mieszkamy, no i chciałem sobie pójść tam, gdzie zawsze chodzę na spacer, właśnie w tamtym kierunku, ale tutaj jest właśnie remont tej drogi i trochę ją rozjeździli, więc nie bardzo mam jak przejść, bo tutaj jest mega błoto, więc sobie po prostu tu postoję i do Was pogadam. Ponagrywam Wam mniej więcej okolice, w której teraz się znajdujemy, a jest to okolica, w której właśnie zamieszkaliśmy jakieś dwa miesiące temu, czyli w, we wrześniu. Mamy dzisiaj połowę listopada, jest jeden stopień, śnieg tutaj <laughs> spadł wczoraj czy przedwczoraj, jest cholernie zimno, ale stwierdziłem, że nagram wam taki update i teraz na kanale będą się pojawiać takie filmy właśnie związane z tym miejscem, e, więc z działki w lesie już nic raczej nie wrzucimy, bo po prostu tej działki już nie ma. E, Więc teraz jeszcze tylko kilka słów na temat tego, co się zmieniło. Mieszkanie w mieście oraz działkę w lesie sprzedaliśmy na rzecz kupienia domu pod miastem. Jak widzicie, właśnie nagrywam wam tutaj okolicę, w której mieszkamy i tutaj jest właśnie to miejsce, mniej więcej w takiej okolicy. O, ta droga, po której teraz idę, to jest jakieś trzydzieści metrów od domu, może pięćdziesiąt metrów od domu. Także widoki mamy raczej takie trochę e, polne bardziej niż leśne. Ciekawostka jest taka, że do centrum handlowego i do najbliższego supermarketu mamy półtorej kilometra, więc no nie jest tutaj jakoś super daleko. <clears throat> Więc no nie jest to też jakieś takie totalne zadupie czterdzieści kilometrów powiedzmy od jakiegoś większego miasteczka. Także tak na pograniczu, do, do dużego miasta, w którym wcześniej mieszkaliśmy, mamy dwanaście kilometrów, Do takiego pod, podmiasteczka, mniejszego miasteczka mamy właśnie dwa i pół kilometra do centrum, a do jakichś sklepów i tak dalej mamy jakieś półtorej kilometra, także tak sobie zamieniliśmy. E, jeszcze krótka historia odnośnie tego, e, skąd ta zmiana. My mieszkaliśmy w czterdziestotrzyletnim bloku w mieście. E, mieszkanie osiemdziesięcioczterometrowe, całkiem spore, fajne. No ale niestety, moi drodzy, czynsz na tym mieszkaniu przez ostatnie cztery lata mieszkania ta, tam wzrósł nam z sześciuset pięćdziesięciu złotych do tysiąca stu złotych. Więc doszliśmy do wniosku, że kurczę, chyba, chyba troszeczkę już zaczyna to rosnąć tak yy, za bardzo. E, więc tutaj trochę za szybko to zaczęło nam rosnąć i stwierdziliśmy, że ej, kurczę, kredyt to się kiedyś spłaci, wiadomo, ale czynszu nie spłaci się nigdy. Więc on jak już po czterech latach mieszkania wzrósł nam czterysta złotych, no to co będzie za pięć, dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia lat? Więc stwierdziliśmy, że to nie jest nasze docelowe miejsce i trzeba poszukać czegoś innego. No i tym czymś innym wymyśliliśmy <laughs> sobie, że będzie dom pod miastem. I jakie są zalety tego domu? Jest ogrzewany pompą ciepła, jest nowy, nowiusieńki od dewelopera, jest e, przede wszystkim z garażem, e, no i mamy też pięcioarową działkę do tego domu, więc jakby no jest naprawdę spoko opcja. Dużo lepiej nam się tutaj mieszka niż mieszkało nam się w mieście, w bloku. E, także tak to wygląda, stąd ta zmiana nazwy kanału. No i teraz najbliższe materiały, jakie będę wam tutaj wrzucał na, na nasz kanał, to będą materiały związane właśnie z tym domem, jak go kupowaliśmy, co w nim robiliśmy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No a później zobaczymy, co tam sobie będziemy wrzucać. E, prawdopodobnie wszystkie sprzęty, jakie będziemy kupować, jakieś rzeczy i tak dalej, to będę wam tutaj pokazywał, recenzował, testował i tak dalej. Tak sobie coś wymyślimy ogólnie. Także jak was będzie interesować, to zostańcie z nami i widzimy się wkrótce na kolejnych materiałach. A ja już kończę, bo mi zaraz <laughs> zamarznie ręka. Także trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i do następnego. Pa, pa.